Zawierający naturalny wyciąg z lipy, który działa w stanach gorączkowych. Lipomal nie dopuszcza do rozwoju choroby i dziecko szybko odzyskuje zdrowie.
Lipomal. Naturalne wsparcie w stanach gorączkowych i przeziębieniu.
W nauce zawsze wyciąga się wnioski z wcześniejszych doświadczeń. Odkrycia są podstawą bezpiecznej przyszłości. Nowoczesne elektrownie jądrowe mogą się same wyłączać i chłodzić. To technologia, która daje bezpieczeństwo energetyczne. Niezależnie od pogody zapewnia stabilne dostawy energii. Prąd w naszych domach. Czas na polski atom.
Gdy umiera senior rodu,
Chciałbyś go zobaczyć, zanim... Kto to jest?
a sprawy się komplikują
To ja i twój tata w Hollywood. Mama wie? Nie ma powodu, żeby jej mówić. Jak dostanę, co mi się należy? Tata był ten teges?
i zaczyna się prawdziwa katastrofa.
To, co połknął, nie było Valium. To czym? Halucynogenem. Trumna się poruszyła. On żyje.
Doskonała komedia. Zgon na pogrzebie. Dzisiaj o dwudziestej pierwszej pięć w Super Polsat.
W Sephora znajdziesz najpiękniejsze prezenty dla najbliższych. Na przykład zestawy prezentowe marek Rituals, Glow Recipe, Laneige czy Sephora Collection. Sprawdź nasze pomysły na prezenty i podaruj coś pięknego.
Sephora. Rok temu w Sylwestra zapaliłam ostatniego papierosa. Wtedy postanowiłam rzucić ten nałóg, ale bałam się też, że nie dam rady. Pomógł mi Desmoxan. Wystarczyło jedno opakowanie. To tylko dwadzieścia pięć dni.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Desmoxan i do dziś nie palę. Zazdroszczę ci. Też chciałabym rzucić. Weź Desmoxan. Wierzę, że ci się uda.
Desmoxan i już nie palisz.
Ostatnio gardło bolało mnie tak bardzo, że już nic nie działało. Wtedy odkryłam nowość. Baxofort. Od razu mi pomógł. Baxofort to płyn do płukania gardła z silną substancją, która działa podwójnie, przeciwbólowo i przeciwzapalnie. Ból minął natychmiast. Teraz nie mam wątpliwości. Jak tylko zaczyna się ból gardła, sięgam po Baxofort. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Baxofort. Silny lek na ból gardła.
Kłopoty z wagą to tylko wierzchołek góry lodowej. Niewłaściwa dieta, stres, życie w biegu powodują wahania cukru, objawiające się nadmiernym zmęczeniem. Do tego niekorzystnie wpływają na cholesterol.
Dlatego polecam Multisulin. Multisulin wspiera stabilizację prawidłowego poziomu cukru, ułatwia utrzymanie właściwego poziomu cholesterolu i sprzyja redukcji masy ciała. Multisulin to wsparcie dla smukłej sylwetki, pełni energii i utrzymania prawidłowych wyników badań.
Multisulin. Więcej niż smukła sylwetka.
Rybak, uczeń, tenisistka, idol, nurek, alpinistka, celnik, Emil, Ania Strzmiela. Łączy nas Rutinacea. Rutinacea wspiera odporność, zawiera witaminę C, rutozyd i jeszcze dużo więcej. Dla dorosłych Rutinacea Max D trzy z dużą dawką witaminy D, a dla dzieci Rutinacea Junior Plus z czarnym bzem i cynkiem w tabletkach i w syropie. Rutinacea. Odporność na potęgę. Dla każdego.
Prince Polo najbardziej smakuje
na pełnym morzu. Wysoko w górach.
Do mojej porannej kawy.
Do herbaty z cytryną.
Idealne połączenie wafelka i czekolady sprawia, że każdy kocha Prince Polo po swojemu.
Oglądajcie mikołajkowy blok reklamowy. To prosty gest. szóstego grudnia, osiemnasta czterdzieści pięć, tylko w Polsacie.
Sponsorem programu jest producent Essentiale Max, leku na objawy chorób wątroby.
Sponsorem programu jest Disney, dystrybutor filmu Zwierzogród dwa.
Na program zaprasza sponsor Lorenz, producent chipsów Crunchips.
Szminki, zestaw puderny.